Sponsorem audycji jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący kredyt we marzenia.
Zaczynamy akcję. No i dobrze. Maryka, zapraszamy właśnie z nami.
Nie, ja nie mam mundurka.
Dobrze, słuchajcie, podejdziemy tutaj troszeczkę bliżej koło fontanny, koło naszej studzienki. A nawet. Jeszcze minutkę, bo mamy baner jeszcze taki fajny. Klaudia, z naszego samochodu jeszcze.
Dobrze jest.
Ja cię pierdzielę. Kasia, ściągnij tę mundurek.
No, to tak
Mogliśmy muzykę włączyć jakąś. No, harcerską. Mogliśmy coś troszkę, ale... Ja mam tą w torebce jeszcze idzie. Czuwaj, witajcie. Mówi do Was komendantka hufca ZHP Lubaczów. Dzisiaj mamy święto naszego hufca. Zorganizowaliśmy akcję pod tytułem Maseczka dla każdego mieszkańca miasta i gminy Lubaczów. Zapraszamy wszystkich, szczególnie w tym czasie porannym seniorów, do odbioru maseczek. Są one całkowicie darmowe. Dzisiaj o 18:00 również odbędzie się msza święta w konkatedrze lubaczowskiej, na którą serdecznie zapraszamy do obejrzenia transmisji. Kilka osób, reprezentacja hufca będzie uczestniczyła fizycznie. Cóż mogę powiedzieć? Jest nam troszeczkę smutno, gdyż nasze święto do tej pory wyglądało całkowicie inaczej. Dzisiaj niestety jesteśmy w domu i tak zostańcie. My chcemy dla wszystkich, dla bezpieczeństwa rozdać maseczki. To będzie nasz taki apel. Mamy tutaj naszą, proszę, zapraszamy, czuwaj druhno. Tak, harcerka, instruktorka. Ludzie, jak widać, podchodzą. Nie tylko są instruktorzy, są też osoby, które nas wspierają. Są młode dziewczyny, oczywiście wszyscy dorośli, którzy wspierają naszą akcję, pomagają nam, rozdają maseczki, pomagali w pakowaniu, trwają w naszej akcji. Bądźcie z nami. Poprosimy również o jedną zdrowaśkę za wszystkich, którzy robią coś dobrego dla drugiego człowieka. Czuwaj!
Dzień dobry.
Dzień dobry. W jakiej cenie te maseczki?
Zapraszamy. My rozdajemy harcerze, mamy dzisiaj swoje święto, rozdajemy za darmo.
Aha, bo ja mogę jedną dostać?
Tak, oczywiście.
O, bardzo dziękuję.
I miałam tutaj gdzieś, dziewczyny, miałyśmy tutaj gdzieś maseczki, dobrze. Nie zapomnijcie harcerzom podziękować na Facebooku. <laughs>
Tak, to możemy jeszcze dla naszych babci. Ja bym wzięła te takie chirurgiczne dla nich, są.
Tak, można dla babci. Dobrze. Jak dla babci, ja dla pani tutaj znajdę.
Chciała? Niebieską?
I życzymy dużo zdrówka. Dzień dobry, zapraszamy po maseczki. Mamy z flizeliny chirurgicznej wielorazowego użytku i mamy materiałowe.
Obojętnie, jedną taką, jedną taką.
Jedną, chyba że dla męża.
Aha, to nie, nie.
To jedną rozdajemy, po jednej tak.
No to obojętnie, jaką pani da.
Jaką pani woli?
Kolorową.
Kolorową. Proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Wszystko uniwersalne.
Nie. One size.
A te są z chirurgicznej flizeliny. Też pierze się ile się chce. Musi pan powiedzieć dla kogo, musi pan zdradzić.
Dzień dobry.
A, myślałam, że żona, bo kochanka to dobrze. <laughs> Można, proszę.
Proszę, proszę.
Zdrówka życzymy. Zapraszamy. Mamy tu z chirurgicznej flizeliny i mamy materiałowe. Dobrze.
Pojedyncze są.
Tak, to są pojedyncze pakowane.
Ile to można wziąć?
No jedną dla osoby, ewentualnie dla męża.
To dwie.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Proszę i zdrówka życzymy. I
Uśmiechnąć się.
No właśnie.
zdrowaśkę za ludzi.
Szeroko.
Zdrowaśkę za ludzi tych, co pomagają.
Gdy może był z 50 lat młodszy, to może by się uśmiechnął, to by jakieś wrażenie było. A teraz tylko
Można w każdym wieku, proszę pana.
No wie pan.
godne politowania byłby. Dziękuję bardzo, na razie.
<laughs> Nie, zdrówka życzymy.
Miłego dnia.
Ja mam drobne.
Dzień dobry.
Nie, nic.
Nie, my nie dzisiaj naprawdę jesteśmy. Są materiałowe i są chirurgiczne. Można się częstować. Mamy święto naszego hufca. Ich pani nie szuka, spokojnie.
Nie, absolutnie.
Naprawdę. Naprawdę my rozdajemy wszystkim za darmo dzisiaj.
Jak macie materiałowe i tak, a wezmę materiałową.
Materiałowe i... Dobrze.
Kwiatki idealne na wiosnę teraz.
Prawda?
Będą piękne.
A jak?
Tak, dzięki wam bardzo.
Życzymy zdrówka.
Dzięki bardzo, dziewczyny.
Miłego dnia.
To jest tragedia ta maseczka.
No ja wiem, ale te, to znaczy z tych się bardzo fajnie, w tych się oddycha lepiej.
Dla mnie. A w których lepiej się, no bo ja jestem astmatykiem, ja je noszę, bo noszę, ale mnie się bardzo...
To proszę w takim razie, proszę, tylko te mamy, może znajdę dla pani taką z gumką. Mam. Proszę spróbować, proszę tą i tą. Dla astmatyków mamy dwie dzisiaj. A co? Proszę spróbować, ale ta jest po prostu, one wszystkie nie są, niestety.
No, bo ja nie mam pojęcia.
Zapraszamy. My dzisiaj dajemy mieszkańcom.
Dzień dobry.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Gdzie macie te maseczki?
Tutaj i tutaj.
Tu i tu. Mamy materiałowe i mamy flizelinowe.
Które są lepsze? Bo ja oddychać nie mogę.
Wiem, znaczy w tamtych jeszcze nie chodziliśmy, bo one są nowe dopiero, ale te są chirurgiczne, to jest tylko flizelina chirurgiczna, no i no, robi barierę, ale tak każda maseczka.
Proszę, mamy i materiałowe, i takie z flizeliny. Także
Ale ja proponuję może tą w takim razie.
No.
zależy, czy chce pani Ania, powiedz tutaj pani właśnie, czy z flizeliny, czy
Znajdziemy dla pani z gumeczką, proszę.
Jak pani woli. My mamy tak, flizelina chirurgiczna. Najbardziej, tak jak dla chirurgów, ona jest, dostaliśmy taki materiał i udało nam się poszyć te maseczki. A tam materiałowe też z wkładką flizelinową, tylko że będzie pewnie trudniej oddychać, nie? Bo flizelina jednak jest...
Daj pani tą flizelinę.
Dobrze.
No.
Ja szukam, jak mam jeszcze z gumką, bo...
Niestety.
Dziękuję ślicznie.
Proszę, miłego dnia.
Zdrówka życzymy.
Dziękujemy, do widzenia. Miłego dnia, do widzenia. Ania, daj tu panu.
Ania, daj tu panu! Tak, flizelina chirurgiczna.
Ania, poczęstuj.
Dzień dobry, materiałowa czy flizelinowa?
Dzień dobry.
Taką. Ale kwiatuszki mamy dla pana dzisiaj.
Już możemy?
Dobra, o, to idźcie. Czekajcie tylko pan.
Możemy iść.
Ja kiedyś byłem 3 godziny u ducha doktor, nie?
Mhm.
Ja tam wszystko podał. Tu, tam szedłem, gada, ale on się ubrał. Wszystko do koloru.
Nie będę zdejmował, bo mi zakazali, kurczę. Poszedłem do sklepu, mówi, cholera, nie obsłuży.
Dzień dobry. Dzień dobry. Z okazji 7. rocznicy nadania imienia rozdajemy maseczki.
Ja też jestem. Zbieracie na coś?
Nie, nie, rozdajemy.
Stary Bartosz. Bartosz kocha pogodę i dziewczęta młode. Dziękuję.